Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Hunter Call of the Wild. Moi drodzy, jak widzicie, śnieg roztopniał, mrozy ustąpiły, koniec tego zimna i przyszła do naszej tajgi piękna, słoneczna wiosna, z czego się bardzo cieszę i wy pewnie też. <laughs> No dobra, moi drodzy, wcale nie jesteśmy aktualnie w tajdze i wcale tam wiosna nie przybyła, a jeżeli by już przybyła, to na pewno byłoby bardzo zimno i śnieg byłby na pewno cały czas, bo tam jest wieczna zmarzlina. Moi drodzy, aktualnie jestem w Hirschfelden, w środku Europy i właśnie tutaj będę polował na żubry. Pewnie się zdziwiliście, Loft, czemu taka zmiana, co tutaj robisz? Już wam wszystko wyjaśniam. Weronika Nowak pod poprzednim filmiku napisała w komentarzu i bardzo mnie prosiła, żebym zapolował na żubry, ponieważ je bardzo lubi i chciałaby zobaczyć, jak mi będzie szło właśnie na tym polowaniu. No więc ja spełniam jej życzenie i chętnie tutaj zapoluję właśnie w Hirschfelden, europejskim rezerwacie, i mam nadzieję, że mi się coś uda upolować i nie będzie tutaj jakiegoś zonku. Ale to przede wszystkim też dobry pomysł, żeby wyjechać właśnie z tajgi, z Syberii i dać taki powiew świeżości naszej serii, bo wiecie, tam cały czas śnieg, mróz, wiatr i wykonujemy tę misję i może to się robić takie troszeczkę nudne, a taki wyskok na wschód, myślę, że, co ja mówię, na zachód, myślę, nam dobrze zrobi i będziemy się lepiej czuć, przynajmniej jakiejś grypy tam nie złapiemy. Oczywiście ja tutaj, zaraz, zaraz, oczywiście ja tutaj będę chciał zapolować na żubra i mam nadzieję, że jakiś się pojawi, bo byłoby troszeczkę głupio, jeżeli byśmy nie upolowali ani jednego żubrzyka. No oczywiście upolować żubra można bardzo łatwo w monopolowym, <laughs> ale tutaj będzie znacznie trudniej. Ewentualnie jakieś chociaż jednego szybkiego żubra, w cudzysłowie, wiecie, o co mi chodzi.
Dwa szybkie żubry płyną szerokim strumieniem.
A tutaj przedstawię wam moje wyposażenie, moje sztucery. Na pierwszym miejscu jest moja armatka, czyli Ranger Master. Oczywiście mam tutaj polimerowy stożek, jeśli chodzi o amunicję, 42 jeśli chodzi o lunetę. Na drugim miejscu mam Kinga, czyli można powiedzieć dwururową armatkę. Oczywiście pociski z polimerowym stożkiem, penetracja stuwa, a już nawet nie pamiętam, ile dokładnie ma Ranger Master pociski. Poczekajcie, bo ja nienawidzę tej babki. No zobaczcie, jak ona tutaj wygląda. No katastrofa. No pikna jesteś, naprawdę, pikna. Dobra, <laughs> ale to nie odchodzi. Co ja tak chciałem zobaczyć? Amunicja. O kurde, to jest, wziąłem za dużo tej amunicji. To jest nabój ten? Nie, 338. O, to jest właśnie ten. I tutaj penetracja 45, czyli nie jest aż tak kurde, skuteczny, aniżeli pocisk, zaraz, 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 ten, bo ma penetrację 100, ale zasięg 75 metrów, chociaż ekspansja też jest spoko. No ale 338, no to ma już zasięg 150 metrów. Dobra, kurczę, zacznijmy polować, bo jak zwykle przegadam odcinek i zapomnę, co ja tutaj miałem robić. Miałem oczywiście polować na żubry, może jakiś się tutaj pokażę. Gdzie ja aktualnie jestem? Ja jestem chyba w samym środku, może nie na samym środku, ale jestem bodajże na wschodzie, albo nie, na zachodzie.
I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates.
No, zawał murowany, wystraszyła mnie nasza opiekunka, strażniczka tego lasu, znaczy tego rezerwatu. Ona tutaj powiedziała, że są jakieś niedaleko tropy. Tylko kurczę, ja się obawiam, że to będą tropy lisa, tak mi się coś wydaje. Zaraz, zaraz, zaraz. Tak, będą tropy lisa, ja chcę tutaj zapolować koniecznie na żubra. No, nie mogę teraz tego wyłączyć. Dobra, usuń zaznaczenie. No więc chodźmy poszukać naszych żubrów. Podejrzewam, że gdzieś tutaj powinny być. Niedaleko. No i od ostatniego polowania w tym rezerwacie, naprawdę bardzo dawno polowałem. Już nawet nie pamiętam, to był chyba początek naszej serii The Huntera, tu właśnie zacząłem. Bo tutaj się wiele zmieniło, albo mi się zdaje, bo mam lepszą kartę graficzną. Tutaj są różne takie, pojawiają jakieś płatki, jakieś nasionka, coś się przesuwa, zobaczcie, jakieś listki. O, tego nie było. No i podobno też inaczej tutaj się zwierzątka zachowują i można spotkać całkiem ciekawe jelenie z różnymi układami poroża. No nic, na razie zobaczymy i poszukamy tych żubrzyków. Może coś się uda znaleźć. Oczywiście na trzecim miejscu mam kuszę, zapomniałem całkowicie o niej. Mam tutaj kuszę z bełtami, jak one się nazywają? Szeroki... O Jezu, co się tak drzesz? Prosto do ucha? O, teraz z prawej strony. Raz z lewej ten ptak się drze, raz z prawej. Przecież ogłuchnąć można. Poczekajcie, zobaczę ten ekwipunek, te moje bełty. Szerokim grotem... Mam tutaj szerokim grotem 90 i 50, więc całkiem mocne bełty, jeśli chodzi o kuszę. W sumie najmocniejsze, ale chyba też nie najdroższe, bo najdroższe są te chyba takie świecące czy coś takiego. Ale na razie znajdźmy jakiegoś żuberka, później będziemy się cieszyć i podziwiać bełty, <laughs> bo póki co tutaj żadnego żuberka nie słyszę, ale byłoby trochę fajn i Weronice byłoby pewnie trochę przykro, że nie udało się spotkać żubra. Ale ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby jakiegoś żubra tutaj spotkać, zobaczyć i chociaż upolować. No, chciałbym tutaj upolować, wszystko się zaraz okaże, więc czekamy cierpliwie i idziemy przed siebie. Zobaczymy, czy tutaj w Hirschfelden coś znajdziemy. No tutaj jest kraina bizonów europejskich, że tak powiem.
Tylko ja nie wiem dokładnie, w którym miejscu one się tak znajdowały. Czy jestem... Zaraz, zaraz, a tam na skraju lasu co jest? Myślałem, że żubr leży, a tam po prostu jest głaz. Zerknijmy sobie tutaj. Oj, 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 oj. Jeleń szlachetny, no proszę, samica. No i oczywiście zaraz mnie wyczuje, bo ja się nie popsykałem. Gdzież ona jest? Jest bardzo blisko w każdym bądź razie, ostrzega, już mnie wyczuła. Jest tutaj, widzicie? Jest, jest, jest. Ostrzega, wyczuła mnie, ale co jest dobre na jelenia? Poczekajcie, muszę zobaczyć ekwipunek i wabiki dokładnie. Wabik, wabik. Grzechotka, antylopa, Daniel. A ciekawe, czy jeżeli użyję grzechotki, to ona przyjdzie. Chyba nie, bo tu jest taki chyba specjalny wabik. Oj, tam coś jeszcze widzę, chyba dzika. Albo więcej dzików. Nie wiem dokładnie, co tam jest. Poczekajcie, zerkniemy. Chyba dziki. Tak jest. Bardzo łatwy, a tu jest jeszcze jeden był gdzieś. Przebiegał przez polanę. Pewnie z pola kukurydzy objadły się i teraz idą do lasu, uciekają przed rolnikami. Nie wiem, gdzie ta samica się podziała teraz. Była przede mną i znikła. Bardzo łatwy. No widzicie, nie mam go. Zniknął. Kurde. A spróbujmy może zapolować na dzika, ewentualnie na tego jelenia szlachetnego. Gdzieś tutaj był. Kurczę, nic nie widzę, naprawdę. A tam coś spierdziela, albo mnie poczuła, albo wystraszyły się i spierdziliły. No dziki, oczywiście, uciekły. Ale tutaj gdzieś jest ten jeleń szlachetny. Tam mi się wydaje. Tylko gdzie? To już nie wiem. Ale poczekamy, zobaczymy. Musiałem je usłyszeć. O, tam są, właśnie odzywają się dziki, ostrzegają. Poczekajcie. Kurde, uciekł przed chwilą. Nie wiem, jak mnie zauważył. To jest niemożliwe. A tam co? O, idą dziki, zaraz spierdzieli, bo mnie widać. Ale co tam? Zaraz, zaraz, zaraz. Ostrzega. A spróbuję jeszcze go tutaj przywołać. Może się uda. Gdzie to jest? To jest chyba to.
Poczekajcie chwileczkę. O, idą w moją stronę. Kurde, ten ucieka, tamten idzie, jaka odległość, sprawdźmy. 80 metrów. No spróbujmy z tej kuszy. No ale kurde, już ucieka, zobaczcie. A spróbuję. Dobra, dostał, ładny strzał. Super. Nawet nie przypuszczałem, że trafię, a tu jest jeszcze jeden. A spróbujemy, ale to na pewno nie doleci. Spróbuję tutaj dać wyprzedzenie, takie. Ach, kurde, mogłem dać jeszcze wyżej, to może bym trafił. No ale nie trafiłem. A on tam jest dalej? Nie ma. Dobra, zbierzmy tego dzika, chociaż dzika upolujemy. No ale i tak bardzo chcę upolować żubra, zaraz się udam w jakiś inny rejon. Może jakiegoś żubra wytropię, zobaczymy. Bo ja tutaj gdzieś muszą być. A tutaj ciekawy strzał oddałem z kuszy, super. Coraz lepiej mi idzie. Teraz będzie trzeba... Oho, tam jest jeszcze jeden. Na samym dole. Idzie, dostał? Jest tu właśnie... O, jest, jest i tutaj, zobaczcie, bełcik. Dostał chyba w płuco, tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy. Złoto. Kurde, no co jest? Łatwy, czwóreczka. Czemu nie miałem... A, może dlatego, że w kręgi też trafiłem. Czemu nie miałem diamencika? Kurde, szkoda, ale no i znowu tutaj przetrzepało, sami widzieliście. Idziemy poszukać kolejnego dzika. Nagroda łucznicza wpadła, super. Odblokowaliśmy kolejne wyposażenie. Strzały z grotem, chyba jakimś cienkim, na małą zwierzynę, jak dobrze przeczytałem. Poczekajcie chwileczkę. Zobaczcie, wlazłem do lasu i spójrzcie, jak tutaj czerwono. No weź tutaj wypatrz lisa, ja pierniczę. To chociaż chyba nawet byśmy na niego nadepnęli i na pewno byśmy go nie zauważyli. No przerąbane byłoby tutaj wypatrzeć. No super, spoko. No ale ja nadal szukam żubra. No tutaj jakby się żubr pojawił, to pewnie bym go zobaczył z daleka, ale póki co nic nie widzę. Gdzie są te żubry? Kurde, tam lis. A ja nie chcę lisa, ja chcę żubra. Idziemy szukać dalej. Może gdzieś się znajdą jakieś tropy, a tu? Dzik, kurde, dzik i dzik. Idziemy szukać dalej, na te wzgórze. No i mamy w końcu te żubry. Kurczę, spróbujemy do nich strzelić, tylko oczywiście nie z kuszy. A spróbuję dać wyprzedzenie takie. Chyba nie trafiłem. Ale w końcu się udało. Mam trop i może mi się uda też upolować żubrzyka. Dobra, spróbujmy troszeczkę użyć innej amunicji, bo widzę, że i zaraz uciekną. A ścigać żubry po całym Hirschfelden to nie jest, nie wiem, czy to jest zbyt dobry pomysł.
Dobra, ja trochę może zwolnię, bo kurczę, one zaczną coraz szybciej uciekać, a ja je w ogóle nie dogonię. Pójdę sobie powolutku, nie wyczują mnie. Najwyżej mogą mnie zobaczyć, ale chyba się zatrzymały. Tak jest. A tu jest taki mały osobnik. Kurczę, ja bym chciał troszeczkę wypatrzyć jakiegoś większego. Jaka tu jest ocena? Ej, nawet... Poczekajcie, one pójdą zaraz w moją stronę. Ja chętnie tutaj zmienię amunicję. To jest... Już wezmę bełty mocniejsze do mojej kuszy. I zaraz zobaczymy. Idą w moją stronę, wracają? Niewielki, dwójeczka. Tu jest jedyneczka. O kurde, idą. Ja bym się chętnie schował tutaj właśnie w... Poczekajcie, jaką odległość zmierzymy. O kurde, idą do mnie. Prosto na mnie. To zaraz się odda parę strzałów z kuszy. Tylko ja bym się... O kurde, idą coraz bliżej. Zobaczymy, czy nam się tutaj coś uda wykminić. Ja bym, mówię wam, chcę wejść za ten świerk i bym miał... I bym był po prostu... O, tutaj idzie jeszcze jeden. Bo tak to mnie nie widział, a tak to mogą mnie zobaczyć i spierdzielić. Ładnie się patrzysz na mnie. Masz. Pierwszy bełt poszedł. O cholera. Kolejny bełt poszedł. Chodź tutaj, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? A tutaj. Dobra, o kurde. Dobra, mam. No i Weroniko, mam dla ciebie dobrą, dobrą wiadomość. Masz tutaj dwa żubrzyki upolowane za pomocą kuszy. Nawet widać troszeczkę bełt. Dobra, to pierwsze, zaraz nikt tutaj nie biegnie. Nikt. Mogę spokojnie zebrać tą zwierzynę. Bierzemy pierwszego zwierzaka. Sreberko, trywialny, no ale kiepska ocena, ale ważne, że upolowany. Zatwierdzam i przede wszystkim z kuszy. I tu zbierzemy kolejnego. Nagroda łucznicza kolejna wpadła. Dobra, przeładowałem sobie i pójdę po tamte. I tutaj kolejny żuberek upolowany z kuszy. No on chyba dostał w serduszko, ale troszeczkę większy, myślę, od tamtego poprzedniego. Zaraz zobaczymy, jaka będzie ocena. Sreberko, bardzo łatwy. I ciało lewe płuco. No kurczę, myślałem, że będzie troszeczkę lepiej, ale może być, nie jest tak źle.
Ja tutaj poczekam oczywiście na te żubry, bo one będą szły w moim kierunku, więc troszeczkę będę szedł powoli. O, widzicie? Tam już są. Wracają. Ja spróbuję tu się schować w tym świerku, w tym koło tego drzewka. Wtedy mnie nie będą widzieć kompletnie i będę po prostu do nich szybciutko strzelał. Nie będę używał Rangera ani Kinga. No zobaczymy. Poczekajcie chwileczkę. Udało mi się dostać do tego krzaka. Teraz cichutko, bo właśnie niedaleko mnie przechadzają się żubry. A raczej wracają. Dobrze, ja będę teraz mega cichutko, ja sprawdzę jego oceny trywialne, a ten drugi chłopak? Niewielki, a tam jeszcze był jeden. One teraz wyszły na polanę, zobaczcie, jak się nam ładnie prezentują. Kurczę, widzą mnie albo wyczuły. No spróbujemy tutaj strzelić kolejny raz z kuszy. Tylko bardziej mi kusi tamten, zobacz jaki ładny. O, i tam jest jeszcze ładny, ma futerko. Oho, i po futerku. W dupala dostał. No ale dostał. To się liczy. Spróbujemy. Kurde, pocisk nie doleciał. Ale lipa. Jeszcze raz spróbuję. Kolejny raz pudło. Dobra, ale sprawdźmy tutaj krwawienie. Bo zaczął biec, mogłem strzelić wcześniej. Zauważył mnie po prostu na skraju lasu i zaczął spierdzielać. Zaraz tutaj zobaczymy. Trafiono w organ nieżywotny, no to pewnie we wnętrzności. Ale spróbuję go tutaj dogonić, bo to są bardzo silne bełty. Zaraz, nie, zaraz, jakie ja mam w ogóle bełty? 50? Nie, 90 na pewno, bo chyba nie zmieniałem. Zaraz zobaczymy, podejdziemy dalej i sprawdzimy, gdzie ten nasz żuberek jest. O, już padł, zobaczcie, leży. Ja pójdę znowuż powoli. Poczekajcie, może przetrzepiemy te stado i wybijemy wszystkie. Albo po prostu zostawimy. Zobaczymy jeszcze, poczekajcie. Dobra, jestem przy mojej zdobyczy. A gdzie ten bełt jest? No do tyłka mu na pewno nie zajrzę. <laughs> Ale gdzieś tutaj trafiłem. Ładny osobnik nam się trafił. Tylko zaraz, chwileczkę. Nic nie widzę. Dobra, zbierzmy go. No to jak myślałem. Bez oceny. Brak trafienia w organ żywotny. No trudno. Ale to trywialne, więc nie jest tak źle. Upolowany to upolowany. Idziemy dalej, zobaczymy. Może one będą już szły w naszym kierunku. Zawróciły czy nie zawróciły? To jest pytanie. Zaraz się dowiemy. Gdzie nasze żuberki się schowały? Może ja podejrzę tutaj.
Nie wiem, nie widzę. No nic, poczekajcie momencik. Idę cały czas za tymi żuberkami, moi drodzy, ale nie mogę ani jednego. O kurde, tu był jeden. No widzicie. Zlał się z otoczeniem, bo był taki rudawy trochę. Tutaj też jest czerwono-rudawo i kurde spierdzielił. Zauważył mnie. No nic, spróbujemy jeszcze tutaj zapolować. Jak tylko go wypatrzę, to się odezwę. No i zobaczcie, już widzę nasze żubry. Tylko żeby było znacznie bardziej ciekawie, to ja będę chciał strzelić tym razem z Ranger Mastera. I w kręgosłup. Wow. Kurde, armata wam powiem. Nie ma żartów. Chyba strzeliłem w kręgosłup albo we wnętrzności. Zaraz zobaczymy. No i też jeśli by się udało, jeśli byłby jakiś jeszcze jeden żubr, to chętnie bym strzelił z Kinga, po to go też wziąłem. No ale strzelałem częściej z kuszy. O, jest, biegnie. Kolejny chyba. I chyba płucko. O, tam jest jeszcze jeden. I chyba też dostał. No tutaj spróbuję się, że tak powiem. Zobaczcie, jak się kręci. No, zajebiście. Naprawdę super. W takiej odległości to muszę trafić. Zobaczcie, jak tańczy ze mną. Już? Chyba już po nim. Ja idę po tamtego. Nie będę tutaj do niego strzelał, bo on zaraz padnie. Chyba padnie, tak mi się wydaje. Dobra, tam już jest jeden ustrzelony. Chciałem też nagrać ten odcinek, żeby taki ciekawy, bo cały czas strzelałem z tej kuszy i mówię, no może spróbujemy też z Rangera, ewentualnie Kinga strzelić. Oczywiście podejrzewam, że ocena będzie bardzo zła, bo trafiłem w organ nieżywotny. Zaraz zobaczymy. Nie, to jest właśnie nie tak źle, ale brąz jest. Właśnie tak celowałem. Sami widzicie, jaki Ranger Master ma celność. Właśnie tutaj celowałem i udało się. Kurczę, znowu go przeczepało. I mam upolowanego. A ten drugi gdzie jest? Gdzieś tutaj pobiegł. I straciłem go z oczu. No nic, idziemy po tych śladach, zobaczymy. O, tutaj jest. Bardzo małe krwawienie. Kurczę, szkoda. Wydawało mi się, że dobrze. O, jest, kolejny. I nawet nie wiem, czy to jest ten, do którego mierzyłem. Nie, to jest ten drugi.
Więc kolejny żuberek upolowany. O, zobaczcie, tutaj jest bełt. King. No i we wnętrzności właśnie skórz, jak on się tak kręcił w koło. Dobra, o, coś tu się jeszcze... Nie wiem, co to jest. Niestety nie jestem w stanie zlokalizować. Będziemy musieli iść po tropach. Tempo krwawienia bardzo małe. Kurde, to będziemy mieli tropienia, a tropienia, niestety. A tam co jest? Podejrzewam, że kolejne żubry. Kolejne stado. Aha, jest, odzywa się, zobaczcie. Tam jest na samej górze. Spróbuję go troszeczkę potropić. Poczekajcie chwileczkę na mnie. Kurde, biegnie prosto na mnie, no super. Ja nawet się tego nie spodziewałem. Dobrze, kończmy z nim. Koniec. Teraz już powinno być... No jeszcze? Ja nie wiedziałem, on mi się wyłonił. O, o. Dobra, kończmy. Może mi się uda go dogonić. Padnie czy nie padnie? No chyba nie. Dobra, już. Padł. I to będzie chyba ostatni żubr w tym odcinku, tak mi się wydaje. I koniec polowania w Hirschfelden. Zaraz zobaczmy. Tutaj King i tutaj kolejny raz w kręgi piersiowe. Dobra, zatwierdzamy, czekajcie. No tutaj nieźle ten bełt z szerokim grotem robi robotę. Nie powiem. Zobaczcie, tu było śladów tego żuberka. Biegał w kółko. O, tu jest jakiś samiec. Może jeszcze spróbujemy poszukać, poczekajcie. I widzę kolejnego żuberka, tylko nie jestem w stanie określić jego wielkości. Zaraz zobaczę. Bardzo łatwy. Ej, tam lipa trochę. No ale dobra. Spróbujemy z Rangera. O, i koleżankę ma, widzę, sarenkę. Ostry strzał poszedł. A sarenka poszła. No i zaraz zobaczymy, jak ten żuberek daleko się oddali, bo ja celowałem tak w płucko. Tylko mam nadzieję, że nie było rykoszetu. Spróbujemy jeszcze raz. Kurczę. Ale widać, że trzymam naprawdę silną broń. Silny sztucer. A tutaj średnie to, więc on zaraz padnie. No zobaczcie, gęsi.
No, ładny strzał, nie powiem. A ciekawe, czy im trafił, dał wyprzedzenie. Nie ma szans. Dobra, szkoda amunicji, idziemy dalej. Spłoszę, o, już jest. I to będzie raczej ostatni żuberek. A to co, sarna leży? Chyba by padła, ale od huku. Serio, myślałem, że to jest sarna jest. Dobra, moi drodzy, to już jest ostatni żuberek. A tam co jest jeszcze? I Daniel, ale jak daleko? Dobra, z Danielem sobie daję spokój. No i tak jak mówiłem, to jest ostatni żuberek. Zbierzmy go, złotko, bardzo łatwy. Ciało. No tutaj za pierwszym razem był całkiem dobry strzał, 99 metrów, tu był 98. Cały czas trafiałem narządy wewnętrzne. Dobra, zatwierdzamy kolejnego żuberka. No i mam nadzieję, Weronika, że jesteś zadowolona z tego polowania. Troszkę tych żuberków upolowaliśmy. I upolowaliśmy je przede wszystkim kilka z kuszy, a także z Rangela, a także z Kinga. I mam nadzieję, że jesteś zadowolona i ten odcinek ci się podobał i dasz łapkę w górę. Mam nadzieję, że wy wszyscy dacie łapkę w górę. A ja się z wami żegnam, moi drodzy. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!